Cześć, witajcie! Witam Was ponownie na naszym kanale. Dzisiaj zrobimy babkę na święta wielkanocne. Ale babkę nietypową, nie klasyczną, ale babkę marchewkową z migdałami i pomarańczą. Tak, z marchewkową będzie bardzo dobrze smakowała, obiecuję Wam, i będzie pięknie wyglądała. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie subskrypcje i oglądanie naszego kanału. Bardzo się cieszymy z tego powodu, że kanał nasz wzrasta subskrypcjami. Zachęcam Was serdecznie do zasubskrybowania. Tutaj na dole możecie nacisnąć przycisk i będziecie już subskrybować ten kanał. A tutaj jak zawsze na górze mamy propozycje dla Was nowych i wcześniejszych filmów. Tak więc serdecznie Was zapraszam, a teraz zapraszam do wspólnej pracy. Do babki potrzebujemy składniki klasyczne, czyli jajka, mąka, cukier, olej, proszek do pieczenia, ale właśnie też będzie potrzebna marchewka, migdały i skórka z pomarańczy. Zaraz Wam wszystko pokażę, jak to będzie wyglądało w praktyce. Zobaczycie, że łatwo zrobić jest tą babkę i będzie naprawdę bardzo dobrze smakowała. Do babki potrzebujemy następujące składniki. 3 duże jajka, 200 g cukru, 200 ml oleju rzepakowego. Można też dodać słonecznikowy. Ja używam w tym przepisie rzepakowego. 300 g marchewki. To jest waga jeszcze marchewki przed obraniem, dlatego mam jeszcze nie obraną i warto o tym pamiętać. 290 g mąki pszennej. Tutaj też od razu dołożyłem 2,5 łyżeczki proszku do pieczenia oraz szczyptę soli. To wszystko razem będziemy przesiewać do miski. 80 g zmielonych migdałów. Ja mam jeszcze całe, ale za chwilkę będę je mielił. Oraz świeżo otarta skórka z jednej pomarańczy. No to tak, mamy już podane składniki i możemy powolutku zacząć pracę. Pamiętajcie tylko, że jajka muszą być w temperaturze pokojowej, aby się dobrze ubiły. Działamy. Na początku musimy obrać marchewkę. Ja do tego użyję klasycznej skrobaczki. Idealnie się nadaje do takich prac.
Ważne jest to, że cienko obiera. I zaraz będziemy ścierać marchewkę na drobnych oczkach. Marchewka już jest obrana. Teraz musimy ją zetrzeć na tarce, na drobnych oczkach, czyli na tych najbardziej drobnych. Ja mam taką tarkę, że od razu mam pod spodem pojemnik. Można to wszystko razem bezpiecznie zetrzeć. Marchewkę już mam startą, twarda, dała mi popalić. Odkładam ją na później. A teraz będziemy rozkręcać jajka. No dobra, to teraz tak. Wbijamy jajka. Trzy duże jajka. I do tego dodajemy cukier i będziemy to wszystko razem ucierać do puszystej masy. Mam już tutaj wbite 3 jajka. Do tego dodaję 200 g cukru i to wszystko będę ucierał. Jajka już mamy ukręcone, pięknie się potroiły, można by nawet powiedzieć. Jest masa puszysta, jasna. Teraz do tego będę wlewał olej stróżką, a obroty muszą być też w miarę wysokie. I to wszystko razem kręcimy do połączenia składników. Olej musi być wlewany cały czas z takiej cienkiej stróżki, a ze szklanki się oczywiście nie dało. Dlatego musiałem przelać w inny pojemnik z takim dzióbkiem. Teraz będę dorzucał kolejne składniki, czyli startą marchewkę oraz startą skórkę z pomarańczy. I to wszystko razem musimy wymieszać szpatułką. Teraz do tych jajek wrzucamy marchewkę startą, całą.
Oraz skórkę z pomarańczy. I to wszystko wymieszamy taką szpatułką, łyżką do połączenia składników. Mamy wymieszane, teraz dodajemy 80 g zmielonych migdałów. Jak pamiętacie, moje migdały są całe, muszę je szybko zmielić. Do tego będzie mi potrzebny Thermomix, zaraz go uruchomię szybko i to zrobimy. Dobra, uruchamiam go, zaraz się włączy. Wpiszę w wyszukiwarkę rozdrabnianie orzechów i powinno zaraz mi coś wyskoczyć. Są. Dobra. Mam. Ok, zatrzymałem, już chyba wystarczy. Super. Możemy dodawać. Teraz jeszcze tylko muszę zważyć 80 gram. Dodaję zmielone migdały, 80 gram. Wszystko razem trzeba wymieszać. I teraz dodajemy mąkę z proszkiem do pieczenia i z solą. Trzeba ją przesiać do środka. Z tej strony będzie wygodniej. Dobra, jest wymieszane do połączenia składników. I teraz musimy wysmarować formę masłem i opruszyć ją mąką. I przelewamy całość do formy. Pieczemy w temperaturze 170 stopni około 45 do 50 minut.
Babka już się piecze. Teraz musimy poczekać 45 do 50 minut. Możemy sprawdzić patyczkiem do suchego patyczka tak zwanego. Jeżeli będzie suchy, to już można wyciągać. I później zrobimy polewę. Babka już jest upieczona, wygląda ładnie. Teraz musimy do niej zrobić lukier. Lukier będzie pomarańczowy, czyli wyciskamy sok z pomarańczy, około 4 łyżek i potrzebujemy 1,5 szklanki cukru pudru. To wszystko wlewamy i łyżką mieszamy do uzyskania gładkiej konsystencji. Jeżeli jest za rzadki lukier, to dodajmy trochę cukru, jeżeli jest za gęsty, no to trzeba dodać troszeczkę soku. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Polewamy, dekorujemy tak jak lubimy. Można płatkami migdałowymi, ewentualnie orzechami, czym wolicie. Babka się tak upiekła, nawet fajnie wygląda. Zobaczymy, jak będzie smakowała. Tutaj końcówka mi się troszkę ułamała, ale to przy wyciąganiu. I tutaj mam tak, tu mam cukier puder i sok wyciśnięty z pomarańczy. Zaraz pokażę Wam, jak zrobić taki lukier. Ja dodam na razie 3 łyżki. Zobaczymy, jak to na gęstość będzie wyglądało. Ale chyba trzeba będzie dodać jeszcze, bo już widzę, że jest gęste. Tak, trzeba będzie dodać. I właśnie w taki sposób, mieszając, sprawdzacie sobie gęstość. I dolewam jeszcze łyżkę. No i mieszamy.
Dziękuję, że byliście do samego końca ze mną. Zapraszam Was serdecznie na następne filmy. Niebawem się pojawi pewnie coś nowego. A dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich i zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć.